W kolejnym aceranku sięgamy do Psalmu trzeciego i czytamy go od początku. Panie, jak liczni są wrogowie moi, jak wielu powstaje przeciwko mnie. Wielu mówi o mnie, nie ma dla niego ratunku u Boga. Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i Ty podnosisz głowę moją. Głosem moim wołam do Pana, a On odpowiada mi z świętej góry swojej. Położyłem się i zasnąłem. Obudziłem się, bo Pan mnie wspiera. Nie boję się dziesiątków tysięcy ludu, które zewsząd na mnie nastają. Powstań, Panie, ocal mnie, Boże mój. Wszak Ty uderzyłeś w szczękę wszystkich wrogów moich. Połamałeś zęby bezbożnych. U Pana jest zbawienie, nad ludem Twoim jest błogosławieństwo Twoje. Piękny psalm, szczególnie o poranku, ponieważ jak czytałem w tym, jak czytamy w tym psalmie, jeśli się obudziliśmy, to dlatego, że Pan nas wspiera. A więc witaj, drogi bracie, droga siostro, w kolejnym dniu życia dla Pana. Otworzyłeś swoje oczy, obudziłeś się, bo Pan cię wspiera, bo Pan jest z tobą. I nie daj sobie wmówić przez cały dzisiejszy dzień, że żyjesz na marne, że ten dzień jest złym dniem. Ponieważ gdyby tak było, to Bóg nie pozwoliłby ci tego dnia przeżyć. Bóg darował ci ten dzień, abyś mógł się tym dniem cieszyć, abyś mógł w tym dniu uczynić dobro, które On przygotował, abyś je uczynił. Pewnie, że wszyscy mamy wrogów, jak mówi ten psalm. Czasami mamy tych wrogów wręcz zawziętych. Wrogów, którzy nie odpuszczą najmniejszego błędu. No i co z tego? I co z tego, że wielu przeciwko tobie powstaje? I co z tego? I co z tego, że wielu ludzi mówi, że nie ma dla ciebie żadnego ratunku u Boga, że Bóg cię porzucił, zostawił.
I co z tego, że tak mówią? To, że dzisiaj żyjesz, to, że dzisiaj powstałeś, to, że dzisiaj chodzisz, to, że widzisz, słyszysz, myślisz, to jest dowodem na to, że Bóg jest z tobą. Bóg cię wspiera, Bóg jest twoją tarczą, jest twoją chwałą i nie da się oszukiwać diabłu, nie da się oszukiwać światu, nie da się oszukiwać złym ludziom. Żywy, święty Bóg w Jezusie Chrystusie jest z tobą. Był taki czas, zaledwie dziewięć miesięcy temu. O, dobry czas, żeby, żeby coś zaczęło się rodzić. Teraz to widzę, że to był czas, kiedy Bóg coś zapłodnił. Ale był taki czas, kiedy wielu z nas tutaj, w naszym zborze myślało, że to jest nasz koniec, że to jest nasz kres. Ludzie nas podeptali, opluli nas, wylali tyle nienawiści, tyle złości, że kiedy patrzę na to wstecz, zastanawiam się, skąd ci ludzie się wzięli? Przecież ludzie Boży nie postępują tak. I kiedy się wydawało, że rzeczywiście nie ma dla nas ratunku, że rzeczywiście za chwilę wszyscy zginiemy i nie zostanie ślad po nas, po naszym zborze, a to oczywiście uzasadni tą podłą decyzję, którą ci ludzie podjęli, to Bóg podniósł naszą głowę. To Bóg głęboko przytulił nas do swojego serca. Można powiedzieć, że Bóg przechował nas przez te dziewięć miesięcy w prawdziwym odosobnieniu, ale On już wtedy nas zapłodnił. Już wtedy zapłodnił nas swoim duchem i już wtedy przygotował rzeczy, o których nie mieliśmy żadnego pojęcia. I kiedy przyszedł czas, nasze oczy zostały otwarte. Kiedy przyszedł czas, wyszliśmy w pełnię słonecznego dnia. Wyszliśmy, żeby zwyciężać. Zwyciężać w Chrystusie. Zwyciężać dla Chrystusa. Zwyciężać przez Chrystusa. Nie bój się dziesiątków tysięcy ludzi, którzy nastają na ciebie. Wystarczy jeden, jedyny, prawdziwy i święty Bóg, aby nikt nie tknął cię nawet.
Jeśli Bóg jest z tobą, to któż jest przeciwko tobie? Jeśli Bóg jest po twojej stronie, to któż może być przeciwko tobie? Choćby całe piekło rozwarło swoją paszczę, choćby wszystkie diabły z szatanem na czele rzuciły się na ciebie, to jeśli twoją tarczą jest Bóg, to cóż ci mogą zrobić? Nic. Nic. Nawet tknąć cię nie mogą, ponieważ ty należysz do żywego i świętego Boga, a Bóg dba i troszczy się o swoją własność. I nikt nie może zrobić niczego komuś, kto należy do żywego, świętego Boga. Panie, powstań. Panie, ocal mnie. Psalmista dlaczego tak woła? Dlatego, że pragnie Bożej chwały. Pragnie, żeby ci, którzy depczą Boże prawo, zostali poskromieni, zostali uderzeni, żeby musieli publicznie przyznać, że się pomylili. A to zawsze przychodzi najtrudniej. Dalej czytałem, czytamy, że... Tak, czytałem, ale czytamy wszyscy, że Bóg uderzył w szczękę wszystkich wrogów psalmisty, wszystkich wrogów Dawida i połamał zęby tych, którzy są bezbożni. I oczywiście psalm jest poezją, a poezja lubi pewne porównania, lubi mówić w sposób, który czasami w taki niezwykły, nie, z takimi niezwykłymi słowami oddaje rzeczywistość. Ale wiecie co? Czy to, czy to jest poetycko? Czy to jest po boksersku? Piszę wyraźnie. Ty uderzyłeś w szczękę wszystkich wrogów moich. Nie bądźmy strasznie humanitarni w swoim postępowaniu, bo w ten sposób jedynie dajemy dopust, przystęp diabłu. Należy mówić wprost. Tak, Panie, jeżeli są wrogowie moi, to Ty ich walnij w szczękę, niech im zęby wypadną. A co? Przynajmniej nie będą grzeszyć, bo nie będą kłapać kolejnych kłamstw i kolejnych plotek.
U Pana jest zbawienie. U Pana jest ratunek. Także dla tych, którzy są wrogami. U Boga jest ratunek. Nie bój się, maleńka czutko, mówi Słowo Boże. Nie bój się. Co z tego, że jesteś sam? A może ci się tylko wydaje, że jesteś sam. Co z tego, że jest o wiele więcej tych, którzy ci źle życzą niż dobrze? Ty się zastanów, czy Bóg jest po twojej stronie. Nie czy ty jesteś po stronie Boga, bo tobie się może wydawać, że jesteś po stronie Boga, ale zastanów się, czy Bóg jest po twojej stronie, bo jeśli tak jest, jeśli tak jest, to gdybym był twoim wrogiem, to już bym umierał ze strachu, bo Bóg nie odpuści twoim wrogom. Bóg nie odpuści twoim wrogom, przyjacielu. Nie bój się. Nie bój się i chodź za Chrystusem. Wykonuj służbę, którą ci powierzono. Żyj życiem, które jest czyste i święte, a Bóg zatroszczy się o całą resztę. Jesteś Jego dzieckiem, jesteś Jego wybrańcem, masz dostęp do wszelkich błogosławieństw Królestwa Bożego. Nie da się ograbić, nie da się oszukać. Żywy Bóg jest po twojej stronie. Nad tobą jest błogosławieństwo Boże. Pamiętaj o tym. Chodzisz pod Bożym błogosławieństwem. Niech no który zechce uderzyć cię. Czy myślisz, że Bóg to zostawi? Czy myślisz, że Bóg nie upomni się o sprawiedliwość dla ciebie? Jeżeli tak myślisz, to nie znasz Boga. A jeśli nie znasz Boga, to czy naprawdę Bóg jest po twojej stronie, skoro Go nie znasz, nie wiesz, kim On jest? Ale jeśli Go znasz, to nie miej najmniejszych złudzeń. Bóg jest po twojej stronie i Bóg naprawdę złamie, skruszy szczęki i zęby tym, którzy są przeciwko tobie. Usta tych ludzi zostaną zamknięte albo na zawsze, albo na długi czas. Oj, jak będzie wtedy pięknie. Jak będzie wtedy cudownie. Ile kłamstw, ile plotek zniknie z przestrzeni publicznej. Raduj się. Raduj się, bo będziesz miał w tym udział. Jako ten, przeciw któremu te kłamstwa i plotki posyłano. Niech cudowny, wspaniały, święty Bóg będzie uwielbiony w Twoim i w moim życiu.